Welcome! Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Andy, a tu seria Polski Klimat. Zapraszam na odcinek. Spodziewaliście się takiego kadru, że dzisiaj będzie akurat tutaj tylko case, a nie będzie naszej postaci. Ale wracając do faktu, dzisiaj naprawdę dużo będziemy robić w tym odcineczku, bo jak sami widzicie, mamy cztery miliony dwieście czternaście tysięcy. Na starcie wsiadamy i jedziemy do sklepu na zakupy. Musimy czymś posiać słonecznik, a żeby to zrobić, to potrzebujemy do tego odpowiedniego sprzętu, którego póki co nie posiadamy. I tak stwierdziłem, wypożyczać, pywać, kurczę, nie wiadomo, więc stwierdziłem, kupię. Jednak będziemy mieli i będzie z głowy, a nie trzeba będzie, wiecie, szukać i tak dalej. Dzisiaj tak jak cywilizowani ludzie podjeżdżamy do sklepu. Jak wy widzicie, ja na przykład teraz mam kategorię zaznaczoną, kategoria siewniki punktowe, a na, widzę, nagraniu jest gdzieś indziej, to nie dziwcie się, to jest normalne, bo jest inna rozdzielczość nagrywania, inna rozdzielczość monitora i tam jest taka szkoła, jakby tutaj tam, no, tłumaczyć trzeba by było, to wiecie troszeczkę, a nie chcę tutaj czasu marnować, więc też to. Ten na bardziej polską farmę mi pasuje, tu jest polski klimat, no i on by pasował, tylko to jest cztery i pół metra, jo, jo, więc uważam, że dla nas póki co to jest za małe. Tego myślałem kupić, ale chyba sobie go odpuszczę, bo w dwudziestej dwójce kojarzę, że był, a nie kojarzę Horscha. On chyba był w D L C-ku, więc moglibyśmy go sobie wziąć, bo czemu by nie? Nam chyba to nie zaszkodzi i on, mam nadzieję, że jest składany, a nie jest taki wielgachny. Są niby tutaj tłoki, więc chyba tak. Tą dziewiątkę Optima moglibyśmy też wziąć, ale z drugiej strony, kurczę, nie chcę też przesadzać, od razu lecieć jakieś wielkoludy. Nie chcemy nawozu, to bym wziął sobie jako, ładnie to po prostu wygląda, więc niech będzie. dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące poszło, mamy trzy miliony dziewięćset i jeszcze do tego kupmy, żeby tutaj było prawie sto tysięcy. Wał opono, ej, to to jeszcze można tak tutaj ten? Ej, ja tego to nie wiedziałem, ale dobra, w standardzie biorę. Nie potrzebuję jakiegoś tutaj hiper czego tam przebudowanego, nie? I tak, nasiona, chyba dwie palety mi starczą, tak przynajmniej mam nadzieję. W takim razie wsiadamy do ciągnika, odpal silnik i podjeżdżamy, żeby załadować ziarno, a następnie wiadomo, jedziemy. Dzisiaj to nie jest główny wątek w odcinku, bo w odcineczku będziemy o wiele więcej robić, widzowie, więc od razu wam mówię, ale na początku tak teraz pomyślałem, może ten obciążnik case'a, no opuść go i tutaj odczep, no bo jednakże, jak ja to mogę podpiąć, jeżeli, wiecie, jest tutaj całość zajęta z przodu, nie? Mamy podpięty obciążnik. Dobra, ładuj ziarna, od razu do fulla se zatankuję zbiornik Horscha, który uważam, że wygląda dosyć po prostu ładnie, schludnie, nie? Nie jest zły. A wy, drodzy widzowie, dajcie znać w komentarzu, czy zrobiłem dobry wybór kupując ten osprzęt i tam jak coś stoi, wiecie, pasza mineralna, e, to jest omylny zakup, miało być do kiszonki, żeby kupić, a ja kupiłem to, wiecie, każdy się może pomylić, nie? Więc tutaj ja perspektywę widzę taką, że po prostu się walnąłem, pomyliłem, no i nic na to człowiek nie poradzi, jak człowiek błędy popełnia. Pojadę, może zatankuję, bo jak sami widzicie, mamy bardzo mało paliwa, pole nie jest aż tak małe, jak niektórzy mogą sobie myśleć, więc pierwszy chyba zatankujemy tego case'a i dopiero pojedziemy ogarniać cokolwiek na tym polu. A paliwa mamy jeszcze tylko dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dziewięć litra w beczce. Twórcy chyba zapomnieli o takiej jednej małej rzeczy, jaką jest wąż z tego zbiornika, bo jak sami widzicie, rura jest zamknięta i nie sięga nam tutaj do tego siewnika i nie jest podłączona. Lub żeby rura była podpięta, to chodzi o to, że tutaj musiałby być ten podajnik, który akurat jest u mnie odłączony, bo ja do nawozu nie potrzebuję, a głównie pewnie ten zbiornik nie jest do nasion, głównie właśnie w tej sytuacji do nawozu. G P S-a mamy odpalonego, opuszczamy maszynę, włączamy. Słonecznik, jak sami możemy zobaczyć, jest ustawiony i teraz pytanie tylko za sto punktów, czy ja to w ogóle sieję? Słonecznik jest żółty, tak, zgadza się, super. Tutaj kupiłem te dwa pola, mamy powiększone. Tam już jest pod gospodarkę, żeby pobudować, więc budowa tam już niedługo. pięćdziesiąt dwa, jak widać, jest tutaj pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt trzy połączone. Żeby zrobić tutaj było większe pole chciałem, ale żeby zrobić troszeczkę też, wiecie, różnorodności, a nie wszędzie od razu słonecznik posieję, to tutaj jest pole pszenicy, które, jak sami wiecie, mamy dosyć mało na stanie, a pszenica jest nam dosyć mocno potrzebna. osiem ton tylko, na przyczepie dwadzieścia osiem jeszcze, bo kury coś muszą jeść. I właśnie a propos kurnika, dzisiaj troszeczkę się zmieni, tak samo z krowami się trochę zmieni, ale to już niebawem, więc sami zobaczycie. Kiszonkę mam trochę zachowane i bardzo się z tego cieszę, bo się przyda. Trawę też, słomę też, sałata się sprzedaje. Trochę też posprzedawałem, więc dlatego tyle kasy posiadam na koncie. Tak to byłem praktycznie w zerowym tutaj budżecie, ale dzięki temu, że tak udało mi się pozarabiać, to się po prostu cieszę i nie wiem, dlaczego G P S mi pokazuje, że mam jechać poza polem. Nie wiem, akurat tutaj tak troszeczkę bez logiki uważam, że jest, ale no cóż, ja tego nie wybieram, tak mnie gra tutaj kieruje, więc też to. Przy okazji już na samym początku odcinka zrobiłem sobie miniaturkę, więc jest bardzo dobrze, uważam, i jest bardzo pięknie. Dodatkowo ja już jestem w szoku, bo mam jedenaście minut odcinka, więc może za chwilę przejdziemy do budowy. Tutaj będziemy puszczali po prostu pracownika, niech nam sieje, no bo wiecie, jednak to troszeczkę roboty zajdzie, więc dokończę pierwszy przejazd i prawdopodobnie, tak jak mówię, zatrudnię pracownika, żeby to już obsadził, a my się zajmiemy budową, która jest w planie, bo główną tutaj przebudową myślę zrobić nowy kurnik, o wiele większy, który kosztuje bańkę. Tak samo jest z krowami, jeśli chodzi o to, ale troszeczkę to zajdzie też tutaj na budowie i tak dalej. Prawdopodobnie timelapsa porobię, jeśli chodzi o budowę, no bo wiecie, kurczę, tam nie ma co praktycznie gadać. Ja muszę się skupić też na budowie, chcę to dobrze budować, a chcę, żebyście mieli z tego ciekawy tutaj odcinek, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda, jak się rozwijamy, bo mając taką gotówę, to nie ma tutaj co przebierać, tylko trzeba się rozwijać, żeby jeszcze więcej zarobić, żebyśmy mogli tą w końcu gospodarkę postawić na nogi, żebyśmy mogli ją też pobudować, nie? Bo w zasadzie tutaj teraz mieszkamy u dziadka, a tak to trzeba się tam wyprowadzić na tamten teren, co już go przygotowaliśmy. Moglibyśmy teraz jakieś tam wiaty już postawić i tak dalej, ale nadal uważam, że lepiej jest rozwinąć się, niż od razu tutaj inwestować, wiecie, w wiaty i tak dalej. Lepiej zainwestować w coś, co będzie nam przynosiło zyski, bo wiata nam nie przyniesie zysków, nie? Tak to tutaj widzę niedorobione trochę to pole w niektórych miejscach tym kultywatorem, ale no cóż, tam jest okej, jest okej, bo to są małe straty, to nie są jakieś duże straty, które będą, więc nie ma tutaj przesadzać ani przeginać. Najważniejsze jest teraz, że po prostu dobrze to zrobić, objechać i obsiać. Tak to sobie tutaj i pracownika puszczę od środka, sześć osiem metra, tak, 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 góra, dół, tak, zacznij. I teraz tak, puśćmy go, zobaczmy, co nasz tutaj pracownik odwali. Kurde, praktycznie cały czas tego gościa dostaję jako pracownika, nie wiem dlaczego, ale taki może fart, nie fart. Na pewno wiem, że ten ciągnik pali osiemdziesiąt litrów na godzinę, nie? Więc nie jest to mało, ale dobra, niech tu mi sieje i będzie dobrze. Pierwsze, to musimy się tepnąć, odwiedź miejsce i teraz tak, kury, musimy się pożegnać, będę musiał was sprzedać, bo żeby cokolwiek ogarniać, to muszę się pozbyć samych zwierząt. Halo, halo, każdy chyba pamięta, ja zapomniałem. Dobra, to przechodzimy do timelapsu.
Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas. Nie wierzyłem wróżbom, czarny kot to żaden pech. Pech. Nie wierzyłem wróżbom, ale to spotkało mnie. Gdy tuliłem ciebie pierwszy raz, zawirował nagle cały świat i poczułem, że wyruszamy w rejs, wyruszamy w rejs. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba, gorący wiatr dziś niesie nas. Pociąg do gwiazd, pociąg do nieba. Fly away, odjeżdżamy już czas. Nie wierzyłem słowom, kiedy ty rzucałaś czar. Czar. Nie wierzyłem słowom, Ale mam już taki fart. Gdy mówiłaś, zabierz mnie do gwiazd, zawirował nagle cały świat i poczułem, że wyruszamy w rejs, wyruszamy w rejs.
Witam z powrotem, włączamy chód ponownie i takie pytanko do was, jak sądzicie, jak to mi wyszło, czy pasuje ten kurnik tutaj? A dodatkowo dowiedziałem się nowej funkcji, że ten kurnik ma, jak widzicie, słomę i chyba pelet może robić ze słomy? Z tego co tutaj wnioskuję, bo takie rzeczy tutaj widzę. Tutaj mamy paletkę na jajka i tu trzeba będzie zobaczyć, z której strony jajka się rekspią i postawić ten domek, ale to już później, kiedy ogarnę, jak co jest pięć, bo na tą chwilę do tego tu nie wiem, jak to to wygląda dokładnie i tutaj też bym troszeczkę ten teren jeszcze musiał poprawić, jak widzę, więc przechodzę do jeszcze małych poprawek. Poprawki wprowadzone, kurnik myślę, że jest skończony, wygląda dosyć dobrze. Tutaj się zastanawiam tylko, jak to się odbiera, ale pewnie tam trigger jest możliwe, że pod ziemią. Nie wiem dokładnie, jak to jeszcze jest, ale wygląda to dosyć dobrze. Uważam, że kurnik mamy skończony. Kury kupię za chwilę, bo pierwsze idę ogarnąć jeszcze krowy. Wydaliśmy bańkę w zasadzie dwieście, bańkę czterysta, to policzmy sobie, bo jeszcze kury trzeba będzie odkupić i tak dalej, nie? Ale nie, kury nie są drogie, więc mniej. Więc witam krowy, które teraz będziemy sprzedawać. Tą beczkę trzeba będzie odstawić, bo będzie nam tutaj problemem. Dodatkowo tutaj mamy to i tak dalej. Trzeba w ogóle tutaj ścieżki mam porobione, jeśli chodzi o krowy, więc te ścieżki też będą problemem. Grę zapisałem, bo wiecie, że jak ktoś tu schrzanie, to żeby można było przywrócić. To poroztegowałem obornik i gnojówkę, więc o to się nie boję. Jedynie widzę, że tu trzeba pozbierać będzie trochę kiszonki, które leży, więc bierzemy się do roboty. Tu są jakieś dekoracje porobione ogólnie u krów, więc delikatnie mówiąc trochę roboty z tym będzie, jeżeli chodzi o usuwanie tego, no bo wiecie, trochę tutaj zejdzie i to dosyć dużo względem tamtego. Ta czynność może zostać wykonana w tym miejscu. Jak to? Przecież mój teren, przepraszam bardzo. No może się coś zbagowało? Nie wiem. A właśnie, jak fabryka kiszonki? Mamy sto dwadzieścia, więc jest ok, nie ma tam problemu. Uważam, że jest dobrze i tak to jeżeli tutaj mam budować, to trzeba odjechać całym sprzętem, więc tą przyczepę jedziemy po beczkę. Też stąd zabiorę, no bo jednak tu będzie cały teren w przebudowie. Ja chyba tędy nie przejadę, nie? Pozwolę sobie użyć super siły, żeby nie tracić czasu, bo wiecie, przestawianie tego, no to trochę by czasu zeżarło, nie ukrywajmy sobie tego szczerze, więc każdy myślę, że dobrze rozumie. Tutaj ten paleciak co jest, to akurat będzie, bo on idealnie tutaj leży, bo tutaj pola nie powiększam, ale jak w przyszłości pomyślę o tym, no to wtedy wiecie. Dobra, gaś silnik, przykryj to, żeby nam kiszonka nie zmokła. E, przede wszystkim, nie wiem, czy ten budynek czy nie będzie trzeba sprzedać, ale to się okaże zaraz. Pierwsze to sprzedamy krowy, żebyśmy mogli cokolwiek tutaj zrobić. Krowy mamy tu, więc przechodzimy do timelapsu. Ale między nami jeszcze jedna sprawa. Dlaczego sprzedaję oborę? Bo to wjazd tutaj, co mamy, jest zbyt niski i nie mogę wjechać większością sprzętu, którą bym chciał tutaj dostarczać, na przykład słomę, ziarno i tak dalej. Ta przyczepa na styk się mieści, więc sami wiecie. No, dlatego robię sprzedaż.
A lonely moon in the sky, shining down from up high. Silent whispers in the night, glowing soft, a gentle light. A lonely moon above the sea, guiding home those lost like me. Floating in your silver light, take my hand, we'll be alright. Lonely moon in the sky, shining down from up high. Silent whispers in the night, glowing soft, a gentle light. Lonely moon, you hear my songs. Through the nights they echo long. Tell me tales of ages past. In your light, our dreams will last. Lonely moon above the sea, guiding home those lost like me. Floating in your silver light, take my hand, we'll be alright.
Just die any minute, going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more.
Krowy skończone, jak oceniacie? Dajcie znać w komentarzu. Moim zdaniem wyszło mi to dobrze, tylko nie wiem, dlaczego tu jakaś kolizja jest. Prawdopodobnie jakiś pieniek drzewa, a teren podniosłem i prawdopodobnie pieniek jest spodem. Teraz tylko pytanie, jak go znaleźć, jak sprawdzić. Muszę zrobić duplikat tego save'a i wziąć tu normalnie ziemię, wiecie, opuścić i sprawdzić, czy tam czegoś nie ma. Ładnie nawet tutaj zrobił, kawał pola zrobił w rzecz, można powiedzieć rzetelnie, ale to też wiadomo, że ten kawałek pola, co zrobił, to jest dopiero zaledwie chyba połowa, a ja już tutaj od godziny dwadzieścia mam odcinek robiony, więc patrząc na to, ile zrobił, to w zasadzie w godzinę liczmy mu, no to nie jest tak mało. Pamiętajmy, że ta maszyna nie jest wcale taka duża. Dodatkowo trzeba będzie ją zatankować i będzie dobrze, bo wiadomo, on tutaj ładnie to dosieje i będzie super. A ja w międzyczasie sprawdźmy, czy on tutaj wjedzie i się zmieści, bo do tamtej obory nie mógł się zmieścić. Patrzcie, na styk, ale się zmieści, więc to jest najważniejsze. I ładnie sypie. O kurde, mamy problem. No tego to ja nie przemyślałem, nie? Bo on będzie kiprować, nie? Kurde, tego nie przemyślałem, przyznaję. Czyli trzeba inaczej tutaj zrobić trika i zróbmy to w taki sposób, że... Czemu nie mogę sypać? Brak miejsca na... Czekaj, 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 czekaj. Sypnąłem to... Dobra, dwadzieścia jeden ton. No akurat się tylko tyle zmieściło. Czyli on i tak całości by tu nie wysypał. Okej, to dobrze to wiedzieć. A dodatkowo jak zrobić, żeby mieć tu słomę, ale żeby kurczę mi nie zabrudzała. Chodzi mi o to, żeby tak po prostu ją wysypać. Tutaj tak myślę, że sypnę po prostu i tyle, nie? Bo tu mam ścieżkę, to tu nie będę sypać, ale tu już zawsze chyba Mogę, nie? Nie mam żadnego budynku takiego, co bym słomę mógł przechowywać. Szczerze nie wiem, a nie chcę też fabryki jako tutaj specjalnie tylko stawiać dlatego, żeby słomę mieć, nie? Wysypię sobie tą słomę tutaj i po prostu merlo będzie to ładowane, no bo wiecie, co tu szkodzi podjechać, zszypać, ciach, ciach, mam, mam. Więc ja tam problemu nie widzę, szybciutko to zgarnę i tyle, albo nawet samozbierającą, którą tutaj mam, sobie ogarnę i będzie z głowy. Pomyślałem nad jednym faktem, bo patrzcie, tu mamy ten teren, nie? On jest w ogóle zagospodarowany, a nic. Ja go w ogóle mam kupionego, mam nadzieję, nie? Dobra, to są moje pola, więc jest ok. Mamy teraz tego straf, tam dodatek, nie? Taka fabryczka. Moglibyśmy ją sobie tu postawić. Co nas to kosztuje? Praktycznie nic, więc też to by było. I to jest fabryka fajna, będzie energia nam produkowała, którą w zasadzie będziemy sprzedawać z automatu, więc będziemy na niej zarabiać. Nawet tutaj postawić to nie jest takie głupie w ogóle, bo trochę by kasy z tego było. Fabryka stoi, w każdej chwili będziemy mogli ją sprzedać i pozbyć, jest syp, ale ja to zrobię pewnie automat, więc sami rozumiecie. Do kiszonki też maszynka, jeśli chodzi o to, bo mógłbym na przykład kupić pojazd, którego co nie posiadamy, ale czy lepszym pomysłem nie byłaby taka właśnie maszynka mieszalnik? Testuję obiekty, to elektrownię zaraz sprzedaję. Jak widzicie, tu jest potrzebny pelet ze słomy, troszeczkę źle przeczytałem, a myślałem, że słoma, więc też to. A tego nie mamy, więc to sprzedam. A tutaj teraz się rozkmina zaczyna, bo tutaj możemy robić T M R, jak widzicie, bez jako tutaj paszy mineralnej. Tutaj jest drugie, co no potrzebna, a ta mała potrzebuje cały czas i troszeczkę tego widzę, paszy mineralnej korzysta, więc paszy mineralnej troszeczkę będziemy musieli kupić, jeśli będziemy chcieli zacząć działalność z tym akurat mikserem. Ale czy to problem? Ja chyba tu nie widzę problemu. Jedynie to jest teraz wybór, co jest lepiej wybrać, bo to jest większe, to jest mniejsze, nie? Koledze naszemu zabrakło nasion. Przyjechałem po nasiona, no żeby wiecie, nie miał tutaj postoju, tylko żeby nam pracował. Tak to w międzyczasie zbudowałem tą większą jednak fabrykę. Stwierdziłem, że ona będzie lepsza, no i uważam, że chyba mam rację, bo jakby tutaj patrząc z perspektywy czasu, no to myślę, że będzie lepsza, bo nie będzie nam potrzebna pasza mineralna. Wiem, że ona może być, ale nie musi i ogólnie tutaj sobie leży, więc poczeka, a później z niej skorzystamy. Póki co napełnimy, jedziemy z powrotem na pole, żeby go dalej puścić, żeby po prostu pracował, tak jak mówiłem, żeby nie było przestoju, bo przestój to najgorsze, co może tutaj być. Słomę zebrałem, która tutaj leżała, więc naprawmy teren. Budowa się udała, jak widać, ale delikatnie trochę teren tutaj się zepsuł. Deformacja terenu zrobiła się, jak widać, więc naprawiamy całość, żeby to jakoś przynajmniej wyglądało.
Cause I'm my own worst enemy.
Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny.
Fabrykę mamy również już skończoną i jest pięknie. Odcinek głównie budowlany dzisiejszy uważam, że był niż te siewy, ale jak widzicie mamy już słomę, brakuje tylko siana, paszy mineralnej, kiszonki, a dodatkowo jak tutaj właśnie siano załatwię, no to już będę mieć T M R-kę, którą będę produkować i prawdopodobnie na to się właśnie przerzucimy, żeby krowy miały sto procent wydajności. Więc fabryki, tutaj mamy tą logistyczną, kiszonka jest tu, dystrybucja jest ustawiona, więc jest dobrze. Dystrybucja, bo już nie karmię tym, tylko będę tym, więc trzeba siano zacząć produkować. Więc właśnie a propos tego, żeby siano zacząć produkować, no to trzeba pomyśleć, żeby czym było produkować. No i tak sobie myślę, i tak sobie wymyśliłem. Mamy samasza, mógłbym kupić to siedemnaście metrów, ale na tą łąkę myślę, że to nam wystarczy. Tym systemem niech będzie, bo ładnie to wygląda, tak napis tam samasz jest, więc sami rozumiecie. Dodatkowo trzeba będzie jakąś zgrabiarkę kupić. Też nie wiem, czy samasza nie kupię tak na start, żeby tu nie przesadzać od razu, wiedząc i patrząc, co tu kurde są za maszyny. Jeden. Albo od razu kuna kupimy i będziemy zgrabiać czternaście przecinek siedem metra, więc będzie o wiele szybciej. Bo wiecie, jednak siano będzie trzeba produkować, nie? Dobra, póki co inwestycja robię w samasza. Mniejszy sprzęt, a później będę leciał większy. Wiem, że ciągniki mam dużo, ale też nie przesadzajmy jednak tak, żeby tutaj rozgrywkę sobie od razu psuć czy coś, nie? Dobra, drzewa ładnie tutaj rosną, ładnie to klimatycznie wygląda, produkcja będzie trwała. No i co tutaj więcej dodać? Jedynie mogę wam powiedzieć, że chód wyłączyłem nawet nie wiem kiedy. Ten ładnie sieje, więc niech dalej sieje. A ja się z wami żegnam do następnego odcineczka. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz renowacja w komentarzu, a ja przypnę ci serduszko. Siemano!